Cześć, witam wszystkich w grze Track Mania. Jest to gra <laughs> a la Formuła 1, ale na pewno bardziej chora. Robisz różne akrobacje w powietrzu, byle dojechać do mety i uzyskać jak najlepszy czas. Więc zagramy online. <laughs> O, serwery. To są śląskie serwery, bo tutaj jest najwięcej ludzi. Jeżeli gracie na śląskich, jest szansa, że nie spotkacie. Więc. Tak, wybierzemy short speed, to nie. Fun speed. Będzie ciekawie. Restart to ten, respawn ten, dobra. Tylko tyle mi wystarczy. No i drive. Zaczynamy chorą grę. <laughs> Ostatnio, bo musiałem próbować tą grę, to jak raz grałem, to wybrałem bardzo krótką trasę. Chciałbym teraz trochę dłuższą. What? Jedziesz, jedziesz, stary, jedziesz. Uszkur! Co to? Co to było? No. Aha! Takie buty. Da fuck. No i co ja tam tu zrobić? O ty w dupę. Tutaj coś oni tutaj robią. Nie wiem co to. Przyjechałem to. Yeah. O! What the fuck. Tu by się ciekawie grało z kimś na Skype'ie. <laughs> Piąty rezultat UPA.
Szowid. No! Chamy jedne. Aha. Ja myślałem, że to trawka. Ale to jest wspaniałe, kurde, <laughs> możesz jechać wszędzie, gdzie chcesz. Jestem który? 14? Jak oni się wybijają jakkolwiek? Tak! Jupi, jej. Raczej dobrego rezultatu nie będę miał. Ja się cieszę, że ja tu jeszcze jadę. Jeszcze. Tak nie ogarnąłem, gdzie mam wjechać. Aha, dobra, ogarniam. Ale nikt mi nie wmówi, że to nie jest chora gra. O, oczku! Gdzie ja jestem? Do cholery jestem. Gdzie ja jestem? Ta... Siódmy? Uuu. To ja ciągnę, pewnie na 7 gramy, ale to nieważne. Oh, fuck. Kto mógł wymyślić taką grę? Jednak ta krótka trasa była wspaniała. Chyba jestem 15. O, fuck, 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 fuck. Fuck, gdzie ja jestem? Mamo. Dobra, restart, nie będzie. Nie ma lipy. Dobra. Pierwszą <laughs> część ogarnąłem. O, fuck! Peace. A jestem 11, ha ha ha, ojej. Kurwa, co za chora gra. Jestem na drugim checkpoincie dopiero. Powoli ogarniam tutaj, kurde. Jadę, jadę, kurde, jadę, no. Mówię wam, jadę. Boom! No, nawet mnie cofnęło. Fuck. Dobra, jedziemy dalej.
O, fuck! To ja może <laughs> przelecę na metę. Gdzieś jadę. O, czwarty checkpoint. <laughs> Tylko nie wiem, czy jestem w dobrym miejscu. <laughs> O, shit. Ta gra jest chora. Kurwa. Już kurwa. Tu się rozpędzić. Dobra, mam pomysł. Tak, wjeżdżamy. I kurde. Wbrew pozorom to nie jest takie proste. Jak ja mam tam jechać? Jest. Jestem z siebie dumny. Przejechałem to. Oż kur... Chora gra w samej chorowości. Ilu to jest 50 graczy? A mi się wydaje. Zaraz się kończy czas. Może dojadę. Nie, nie dojadę. Którzy my byliśmy? Nie, tu nas nie ma. 17 miejsce na 18. Wygrałem prawie. O, jeszcze raz coś jedziemy. To będzie ostatni wyścig. Krótki odcinek, tak jakby wprowadzający nas do nowej gry. Speed Fun Focus. Place wait. Ale muza, szkoda. A, wam zapomniałem włączyć nagrywania dźwięku z gry. Ale taka muza normalnie przy takiej chorej grze to nie powinno być takiej muzy.
Taka miła muzyczka. Właśnie też wam puszczę jakąś złą muzyczkę. Ja jadę. Wciąż jadę. Ja wciąż jadę. Uff! Jechałem. Przepraszam, jadę dalej, jadę. Jedziemy, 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 jedziemy. Gdyby nie ta strzałka, to bym chyba jedną ścianę. Nie wiedziałem, gdzie mam jechać. O szkur. Czyżbym źle pojechał? Nie, wydaje mi się to. Tam coś jest, dobra. Tak mi się tylko wydaje, że wyskoczyłem z toru. Dobra. Jeszcze raz. Ważne jest tutaj dojechać, bo nawet za dojechanie już dostajesz jakieś tam... Dobra, to chwilowa przerwa. Jeszcze raz. Muszę tu ogarnąć. Powoli, powoli. Dobra, chyba trzeba na pełnej prędkości. Nie wiem. A, wiem, dobra, dobra, zrobiłem. O, i <laughs> kurde. Trudno jest ogarnąć tą grę. Fuck. No nie wiem, gdzie ja mam dolecieć, no nie wiem. Nie, nie zaznaczę tej trasy jako moja ulubiona. Jak oni tam skakują? Tak. Patrzymy. Gdzie oni?
I co? O, to sobie pojadę naokoło. Może będzie tam. <laughs> Co to jest? Jest! Mam kolejną... To jednak tak było trzeba zrobić. Ja myślałem, że to trzeba coś wykombinować ciekawszego. Nie. Jedziemy. Chyba przejdę tą trasę. A nie, to jeszcze nie koniec. A nie, finish now. Finiszuję teraz. Jestem 9, czyli coraz lepiej. Dwa wyścigi praktyki, już jestem taki dobry. Skończę tą trasę. Jest! Tak! 9. Tak. Tak i jutro o 10 też zaczynam nagrywać. Podam wam mojego Steama. No, Steama. I co, no. Możecie mi zaproszenia dzisiaj przysyłać, nie? Jak chcecie, to możemy zagrać na tym właśnie trybie party, nie? Coś sobie pograjkować. Ale jak chcecie, bo ja was nie zmuszę. Gra na Steamie jest za darmo. 750 chyba mega. Nie jest to chyba dużo. Polecam. Można się chwilę pobawić. Zastanawiam się, czy takiej kampanii tutaj nie zagrać, tak jak na poprzednim grałem Talas, to tutaj zagrać w tą taką kampanię. Z najłatwiejszego poziomu będziemy przechodzić. Ja myślę, że da się to zrobić jakoś inaczej, tylko ja tego nie potrafię zrobić. I jest taki problem. Pewnie da się inaczej. Pewnie. Tylko ja nie umiem tam skoczyć. Jeżeli macie jakieś porady do tego, jak tam skoczyć, to z chęcią wysłucham. Czyżbym kurde źle wjechał? Gdzie ja kurde jestem?
Nie, no ja jadę drugie kółko, ale jak to możliwe? Ja chciałem finisza robić. A tu jest finish. 10. czas. 11, uch, wyprzedzają mnie. Jeszcze 30 sekund, nie dojadę, ale będę się starał. Chyba nawet pierwszy nie ma takiego dobrego czasu. Ale zapierniczam. Nitro dupy. Co ja? Jakiegoś flipa <laughs> zrobiłem. Ale flip. Który jestem? Jestem 11. Dobra. To żegnam się z wami do następnego filmu. Pa, pa. Jak chcecie ze mną zagrać, to zaproszenia na Steama mi wysyłać i jak coś, widzimy się jutro o 10. Cześć.